No to hej, witajcie po raz kolejny w This War of Mine. No. I chyba tak zrobię, jak mówiłem w ostatnim odcinku. O, i zaatakowali nas. Ciekawe, czy coś wzięli. Poszukiwania ten. Ktoś próbował nas okraść. To było tylko kru, e, kilku szabrowników, więc udało nam się przy, e, przepędzić. Mieliśmy trochę broni, ale nie dla wszystkich starczyło. Nikomu nic się nie stało, e, nikt nie jest ranny. Bala, bala, bala. Dobra. Jest dobrze. E, Brunon. Ty bierzesz się do swojej roboty. E, czekaj. Wyjdź. Ty najpierw tutaj usiądź i wyupgrade'uj ten. Brakuje mi jeszcze części. piętnaście. piętnaście drewna. Czy starczy mi na ten, na, nawet na dwa upgrade'y tego? Ha, para, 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 pa. Czekaj. A pokaż mi ten. piętnaście drewna i trzydzieści części. No dobra. piętnaście drewna i trzydzieści części. Dobra. Eee, to ty to zrób. Paweł. Przyjdź ino mi to ino na wino. Książki raczej nie są za bardzo wartościowe, więc mogę je przerobić na to, co jest najbardziej potrzebne, czyli ochrona. Piec nie jest na razie potrzebny. Oj, nie ma więcej tego. No i dobrze, w sumie. No dobra. To zrobimy jeszcze jedno łóżko. Dobra. I z tego, co zostało, mój drogi przyjacielu, zrób to. W sumie mogłeś zrobić trzy, no ale... Mm.
A, jedną książkę poświęcimy. Tak, wiem, teraz będzie, że sadysta ksią- że sadysta książki palę. Czy coś w tym stylu. Yy, dobra. Ty rób żarcie. Ty otwórz tą szafkę. Ty układaj tak to, co masz. Bruno, zjedz. I pójdź do góry. W sumie chyba nie wziąłem żadnego cukru, teraz tak myślę. No. O, ziółka. To się może przydać. Faktem nie jest to przedmiot, który chciałbym od razu znaleźć w tym. No ale... Paweł, zrób wytrych. Się przyda do otwarcia tego opuszczonego domu. Eee, nie mam cukru, tak jak myślałem. Rób wytrych. A, kolejne te. Każdy byłby optymistą. Jeden z tych, co zrzekają się, że nie dojdzie do wojny. W każdej wojnie wybucha tylko w jakichś odległych krajach trzeciego świata. Przynajmniej tak się wydawało. Nawet słuchałem wiadomości. Każdy z... Każdy, które z dni... No te, ale widzę, że tutaj dużo przemyśleń mają. Jedzenie i przemyślenia o tym optymizmie. Smutny. Od razu smutny. Coś mu się ten i od razu smutny. A matka jedyna. Jak ja to lubię. Jak już się zaczyna smutny, to potem zaczyna się już później wielkie dobija, wielkie dobicie, kurde, zmy te, że co, po co to, po co tamto, po co sram to i się tak kończy na tym wszystkim. Mm. W sumie, Paweł, ty jeszcze nie jadłeś. Ale będziesz na wachcie w nocy, więc musisz coś zjeść. Hmm. A, zapomniałem spalić tą książkę. No cóż. Dobra. Teraz zrób jedzenie sobie i zjedz to. Hmm. Tutaj ogólnie chyba w całym domu jest wszystko zrobione, tylko muszę zebrać części na warsztat metalowy, aby móc... Wybuch? Chyba. Nie mam tych części teraz. Kurde blade.
Mm. Jak ja to lubię. Ale tak czy siak, trzeba będzie zrobić wyskok na T. Nie ma co przyspieszać chyba czasu, bo... Ale nie, chyba jeżeli włączę teraz koniec dnia, to pominie wszystkie te oczekiwania, wszystkie te i będą wyspani obaj. Znaczy odpoczną obaj. Tak myślę. Chyba. trzydzieści, mam trzynaście. No musiałbym pięć mieć. Jeszcze skądś wyrwać te części. Części chyba raczej już więcej nigdzie nie mam. No chyba, że przyjdzie handlarz. Wtedy będę miał. Kurde, już nawet nie pamiętam. No chyba, że we w tamtej szafie, we w tym, w opuszczonym domu będą części. A że to jest skok. No najwyżej zobaczę ten. Zobaczymy, jak to będzie. Czy to będzie skok po prostu skok, czy po te, po części, czy po prostu ten. Z każdym dniem jest gorzej. Ehehe. Widzę, że tak, z takim nastawieniem to nigdzie nie dojdziemy. Dobra. Chyba raczej tutaj ten. No to będziemy musieli zrobić sobie skok do, opuszcz- do ostrzelanego domu. No. Dobra. Zrobiłem szybki skok na ostrzelany dom i zebrałem niestety wszystkie części, wszystkie materiały, które w nim były, a przede wszystkim było tylko dużo cukru i pomniejsze jakieś bzdety. No faktem były te lekarstwa i tak dalej, co na pewno się przyda. Ale no, niestety nie miałem ani jednej części. Więc jedyne co mogę zrobić, to szybko pójść, wyrobić z tego cukru trochę alkoholu, żeby móc ten. Oczywiście znalazłem też książki, no ale książki to raczej będą się przydadzą tutaj na te. Eee, mogę nawet dziesięć butelek zrobić, co jest... Nie, nie mogę. <laughs> Nie mam wody. Dobrze. Eee, zrobimy jeden opał i muszę teraz jeszcze wodę pozbierać. Tylko kurde, mi się wydawało, że wody miałem. Dobra.
Paweł i ten odpoczywają. Przydałby się czwarty do ten biegacz, żeby nie męczyć ich ten, ale muszę, teraz muszę faktycznie skoncentrować się na zbieraniu materiałów. Czyli to będą raczej znowu będzie nocka materiałowa, no chyba że będzie jakaś nowa lokacja nieco łatwiejsza do zdobycia z jedzeniem. Bo już pora powoli zbierać jedzenie. Faktem mam tutaj już... No jeszcze mam na te... Na to, żeby trzy osoby się najadły jeszcze raz. Ale przynajmniej Bruno już nie jest smutny. Najadł się, odpoczął i już od razu mu się lepiej zrobiło. O, jedno mięso, jedno warzywo, no z wodą trochę gorzej, ale wodę to możemy za chwilę filtry zrobić. I będzie gitara. Najważniejsze też byłoby zrobić sobie... Fy, fy, fy. Dobra, jeden filtr zrobimy, bo i tak czy siak daje wodę cztery. O, ma rzeczy na wymianę. Ten się szybko zrobi. Brunon, mignij mi tu. Potem podejdź tutaj, żebyśmy mogli sprzedać panu nasze nadmiary alkoholu, a on da najwyżej materiały albo coś innego. Na pewno części mi się przydadzą, więc wezmę wszystkie części, co będzie miał. Idź. Pędzi. Pędzi jak diabeł, Bruno. I ostatni alkohol. I teraz grzecznie podejdziemy do drzwi. Porozmawiamy z panem w sprawie jakichkolwiek chęci wymiany sprzętu. Witaj, oddam ci cały alkohol. Zgadzasz się? Na pewno się zgadzasz. Co tu masz? Osiem części, już ten czysty alkohol się na pewno przydałby też. Ale ja ci oddam to. Wszystko. I zobaczmy, co mi dasz w zamian. Całe. Genialnie. Cały alkohol. Zgadza się. Przyda puszkę z żarciem też przyjmę. O, to się przyda. I najwyżej... Nie, mięso nie mogę w takich ilościach. Mięsa ogólnie nie mogę wziąć. No dobra. Leki też nie.
Yy, tak, to, to biorę. Muszę mieć przynajmniej te. Wodę to mogę zbierać. Książki. Książki zostawię. Muszę materiały zebrać na te. Hmm, już nie mogę nic wziąć dodatkowego. Czyli jestem ku mojemu limitowi. Pięć butelek bimbru jest ten. Dobra. Jedna karma T, potem to, czysty alkohol. Dziękuję panu. Wiem, że to niebezpieczna dzielnica. Mieszkam tu. No. Marko już na nogach. Części mamy, więc raczej na marsz, na przerobienie warsztatu będziemy mieli. Tylko teraz pytanie brzmi, czy lepiej opatrunek, czy lekarstwo da ten? Bo nie wiem, czy... Paweł, chodź tu. Ty już nie jesteś chory nawet. Jedyne, co nas bije, to głód. Więc okej. Czysty alkohol się przyda w razie czego. Opatrunki mam, leka- a, a właśnie, lekarstwa. Pokaż mi, czy już le- mogę lekarstwa robić. Nie mogę. Pa, no widzisz. No i widzisz. Skręty. Domowej roboty papierosy. Ile właściwie my mamy tych papierosów? Cztery. O. Bruno się wypali jak dziki byk. W sumie nie wiem, nie, nie jestem palący, więc nie wiem, ile to tak naprawdę osoba musi te... Ile tak osoba paląca pali. Więc na mnie nie zwracajcie uwagi. Raczej już teraz nie, nawet nie mamy chyba części, teraz tak, tak myślę. Nie, części mamy, tego nie mamy, drewno mamy dwa. Czyli muszę iść po części. Tego muszę mieć cztery staki, a tego muszę mieć... Czekaj. Marko, chodź no. Powiedz mi tutaj całą prawdę o tym, tym, bo już raz się pomyliłem, nie chcę się pomylić drugi raz. piętnaście drewna chyba było. piętnaście? Tak, piętnaście. I mam wystarczająco części, żeby to zmodyfikować. A tutaj ten warsztat domowy, ile po, jeszcze potrzebuję? O kur... Tyle samo. No cóż, tylko ciekawe, co on w ogóle da. Dobra. To idziemy na nockę i tu będzie chyba też noc materiałowa. Ale zobaczymy, może teraz będzie jakaś nowa lokacja.
Dobra. Wszyscy już są na ten. Paweł nie zostanie. Tutaj te. Dobra. Garaż. Kościół Maryi Panny. Kościół Maryi Panny pozostaje miejscem spotkań miejscowej społeczności. Ksiądz A. Słynie ze swojej działalności charytatywnej i udziela schronienia ubogim. Mogliby nam coś dać albo się wymienić. Jest zniszczona i opuszczona, ale możemy tam znaleźć użyteczne materiały. Dobra. Odwiedźmy kościół. W takim wypadku. Leków może nie. W razie czego. Dobra, pójdźmy tak jak jest. Najwyżej będzie, że ten... Że nie tak, że nieładnie, że niegrzecznie, że coś. Dobra. No niestety, ja... Nie wiadomo właściwie, czy tutaj w ogóle ktoś jeszcze przeżył. O, materiały są. Trzy, pięć tego. To chyba ksiądz jest. Tylko czy on jest ślepy, czy mi się wydaje? Szczury? Nie, ludzie. Już mam wystarczająco materiałów. Dopóki nie pojawi się napis, że coś jest prywatne, to mogę to bez problemu brać. O kurde, tutaj coś są. Jasny gwint. Muszę wyrobić sobie piłę i najwyżej łopatę do zestawu. Yy. Tylko co ja mo- z czym ja mogę ci pohandlować, bo ja nawet nie mam pieniędzy. Czekaj, ty masz ciekawe rzeczy, ale... Ale nie. Raczej... Yy, wystarczająco. No cóż. Nie wiem, czy w... czasami nie jest niebezpiecznie.
A, grób przy... psiego przyjaciela. Stawiam na to, że drzwi są zamknięte. Tak jest, czyli trzeba się przekopać. Tu będzie problem. Potrzebuję łopaty i piły. Piła jest na drugim poziomie warsztatu. I wtedy dopiero będę mógł ją jako tako wykorzystać. No to jest pewnie znak na ten, na złodziejstwo. O, czyli tutaj wszystko, co jest w kościele, nie są przedmiotami ten do wzięcia. No oprócz tego tutaj chyba. Co tutaj jest? Części są. Dobra. Można się chować we w tych, w ciemności. Dużo tutaj ludzi jest. Dużo jest rzeczy, które można ten... Ej, what the hell? Pogięło cię! Co? Za co? Przecież nawet nie ukradłem. Ja. No i pięknie. No świetnie. No kurde by go. No świetnie.